Polska. Na telefon alarmowy policji dzwoni przerażona kobieta. Halo, policja? Proszę przyjechać. W moim domu jest włamywacz. Ja, ja się bar bardzo boję. Proszę, proszę przyjechać jak najszybciej. Policja. Proszę schować się pod łóżko i cierpliwie czekać. Niestety mamy braki kadrowe, dlatego będziemy u pani najwcześniej za godzinę. Co? Ale on ma broń! Krzyczy, że mnie skrzywdzi. Proszę, przyjedźcie, ja się bardzo, bardzo boję. Nic na to nie poradzimy, proszę pani. Ale proszę pamiętać, że gdyby panią zaczął krzywdzić, to proszę pamiętać, żeby się za bardzo nie bronić, bo jeśli broniąc się skrzywdzi pani napastnika, to prokurator prawie na pewno postawi pani zarzut przekroczenia obrony koniecznej. Co? No tak, proszę pani, tak to działa. Wsadzanie do kryminału ludzi uczciwych oraz kryminalistów do statystyk liczy się dokładnie tak samo, a, pro, a prokuratorzy rozliczani są właśnie ze statystyk. Ofiary są łatwiejsze do wsadzenia do kryminału, bo e, ludzie uczciwi myślą, że system ich chroni, dlatego są ufni, przychodzą na przesłuchania e, bez adwokatów i łatwiej im się stawia zarzuty. Procedury są w związku z tym szybciej przeprowadzane i jest mniej pracy, a dokładnie taki sam efekt statystyczny i premia łatwiej wpada. To co ja mam robić? Czekać na przyjazd policji. A nie możecie państwo być szybciej? Jak mówiłem, mamy braki kadrowe, godzina to minimum. Ale on wchodząc do budynku zerwał flagę Ukrainy. Co? Zbrodniarz! Będziemy za dziesięć minut. Ale on teraz coś tam wygraża się pod nosem, mówi, że nie lubi Jurka Owsiaka i że nie daje pieniędzy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Jednostka antyterrorystyczna będzie u pani za minutę. Proszę się trzymać, dorwiemy łajdaka. Ten dowcip jest mojego autorstwa, w związku z tym pewnie jest nieśmieszny, bo śmieszkowanie mi niestety nie wychodzi. Za to bardzo dobrze wychodzą mi obiektywne, złożone i kompleksowe analizy naszego życia, nie tylko tego społecznego, politycznego, ale również ekonomicznego. Publikuję je na kanale YouTube wideoprezentacje. Serdecznie zachęcam Ciebie, żeby wejść na YouTube, odnaleźć tam kanał wideoprezentacje, a następnie regularnie wchodzić na stronę główną tego kanału i zaglądać do zakładki wideo, gdyż niestety no, moje filmy często są nie, nierozsyłane do widowni i dlatego często tak mam, że dostaję komentarz: Krzyśku, może byś skomentował to i to, a film na ten temat jest już od jakiegoś czasu. Mimo wszystko zostaw subskrypcję na kanale YouTube wideoprezentacje, bo dzięki temu jest przynajmniej jakaś szansa, że będziesz dostawać powiadomienia, a do tego jeszcze mój kanał będzie traktowany nieco bardziej poważnie. Pozdrawiam, do zobaczenia, pa!